Ostatni eksperyment, lejemy wodę.
Będzie lecieć, tak?
Powinna lecieć do góry. No zostaw. Już. <laughs> W ogóle nigdzie nie chce. Stoi w miejscu. Nawet wsiąka w beton, w ten asfalt. No nic, proszę Państwa.
Eksperyment nieudany.
Potwierdzają się prawa fizyki jednak chyba.
Że Grecy, że te Kreteńczycy, że Kreteńczycy,
Pusta butelka leci w dół, pełna. Troszkę próbuje tańczyć pod górkę, ale tutaj nie ma nic, ani z
Kreteńczycy to kretyni.
Kreteńczycy,
magii.
Zawsze kłamią.
jak to było? Zawsze kłamcy.
Tak, turyści przyjechali. Bogni wodę wylała.
No zaraz zobaczymy.
Boguś.
No i nic, no i nic.
Mówię te, Radziu, Radziu, Radziu,
Boguś. Boguś. Boguś.
Zainwestowaliśmy w butelkę.
Boguś, Boguś.
<laughs>
Kreteńczycy zawsze kłamcy.
Zawsze, właśnie, jak to było? Kreteńczycy w liście do Tytusa. No, nie będę cytował, nie chcę obrażać Kreteńczyków, ale każdy sobie może przeczytać. List do Tytusa. Co pisze Paweł o Kreteńczykach.
A tu jeden kreteńczyk.